Nie tylko działalność kinetyczna, działalność operacyjna w strefie jest wymiernikiem jakości działania polskich sił zadaniowych. Bardzo ważnym elementem jest również zyskanie pozytywnego wizerunku, pozytywnej relacji z ludnością lokalną. Najbardziej efektywnym sposobem, jaki można to uzyskać, jest dostarczanie pomocy humanitarnej, która jest natychmiast widzialna, odczuwalna. Dostarczamy tą pomoc wszędzie tam, gdzie, gdzie jest ona potrzebna.
W zakresie odpowiedzialności P K W Afganistan odbywa się to dzięki Polskiemu Zespołowi Specjalistów przy P R T Prowincjonalnym Zespole Odbudowy w Ghazni oraz Grupie Współpracy Cywilno-Wojskowej C I M I C. Pomoc taka odbywa się na dwóch poziomach, strategicznym oraz operacyjnym. Na poziomie strategicznym działalność odbywa się dzięki P R T, gdzie cywilni i wojskowi specjaliści realizują projekty, które mają przynieść trwałe korzyści dla lokalnej społeczności.
No żeby, żeby zdjęli to na bok. To, to tam trzeba parę ludzi dookoła, żeby stanęli, żeby nikt tam tego nie zabierał.
Taktyczny Zespół Wsparcia C I M I C przede wszystkim ma za zadanie wspierać dowódcę, dowódcę zgrupowania w jego kontaktach z administracją lokalną, z ludnością, z innymi organami takimi jak policja, siły bezpieczeństwa. Jest takim element, elementem kontaktowym pomiędzy tym, co robi wojsko w polu, a tym, co ludność cywilna oczekuje od nas.
Obie grupy współpracują z władzami lokalnymi, które doradzają w wyborze i zakresie obszaru pomocy oraz zatwierdzają wybrane projekty. W dwa tysiące ósmym roku w ciągu trzech miesięcy przygotowano dwadzieścia projektów, z czego zrealizowano siedemnaście, piętnaście z nich ukończono w dwa tysiące ósmym roku, a dwa na wiosnę dwa tysiące dziewiątego roku.
Poza spektakularną operacją w Malistanie, którą wykonywaliśmy na samym początku, jeździmy właściwie do wszystkich dystryktów. Ostatnio byliśmy w Dżagatu. Ludność była bardzo zaskoczona. Pierwszy raz zobaczyli żołnierzy koalicji od, od początku wojny. No i akurat zobaczyli żołnierzy polskich. Okazało się, że wbrew wszelkim ocenom wcześniejszym, że jest to ludność hazarska, bardzo pozytywnie, dobrze do nas nastawiona. Bardzo dobrze, pozytywnie odebrali dostarczoną pomoc, niemniej jednak jest to kropla w morzu.
Do najważniejszych projektów realizowanych na przełomie dwa tysiące ósmego i dwa tysiące dziewiątego roku należały między innymi obszary zielone w mieście Ghazni, remont sierocińca w Ghazni, przebudowa obszaru w miejscowości Gelan w dystrykcie Gelan, studnie w ośrodku dla uchodźców w Ghazni, zakup przyborów szkolnych oraz pomocy dydaktycznych dla Departamentu Edukacji w prowincji Ghazni, odzież zimowa dla mieszkańców prowincji Ghazni, zakup i montaż lamp ulicznych zasilanych energią słoneczną w miejscowości Angiri w dystrykcie Jagori, system zasilania w prowincjonalnym szpitalu w Ghazni, modernizacja drogi Kula S A B S w miejscowości Ghazni.
Jest w trakcie realizacji projekt rozbudowy bazaru w dystrykcie Mokur, budowa drogi, chodników.
Od początku dwa tysiące dziewiątego roku P R T skoncentrował się na zwiększeniu środków budżetowych oraz ilości personelu biorących udział w działaniach, a także przeprowadzeniu długoterminowych projektów, które mają zwiększony wpływ na infrastrukturę i ekonomię prowincji. Budżet P R T pochodzący z Polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych wynosił w dwa tysiące dziewiątym roku dwadzieścia trzy i pół miliona złotych. W dwa tysiące dziewiątym roku P R T przeprowadził już projekty modernizacji drogi od mostu Farokhi do bramy Sanajew w Ghazni, modernizacji zespołu dróg od mostu Kenek do szpitala prowincjonalnego oraz modernizacji obwodnicy zachodniej w miejscowości Ghazni.
Udajemy się do wioski, gdzie doraźnie jest udzielana pomoc i zaopatrywana, e, zaopatrywana ludność. E, z rozmów przeprowadzonych ze starszymi e, miejscowości, ze, z ludnością e, tutejszą, e, wynika jednoznacznie, że I S A F jest bardzo dobrze postrzegany, jest traktowany, jest gwarantem tego, że kiedyś tutaj będzie spokój, że kiedyś ci ludzie będą mogli żyć w spokoju, ponieważ wszyscy tutaj bardzo tego pragną.
Poprawa warunków życia i rozwój gospodarczy prowincji Ghazni i całego Afganistanu jest jednym z kluczowych elementów powodzenia operacji I S A F.
C I M I K nie jest organizacją humanitarną, nie jest organizacją pomocową. C I M I K jest po to, żeby realizować cele dowódcy w polu poprzez między innymi czy dystrybucję pomocy humanitarną, czy przez organizowanie pomocy dla ludności.
Zarówno P R T oraz C I M I K stawiają sobie za końcowy cel stworzenie samowystarczalnego oraz demokratycznego społeczeństwa.